Cześć, moi mali odkrywcy! Dzisiaj porozmawiamy o czujnikach bezpieczeństwa, które chronią nas w domu. Czy wiecie, że kuchenka może spowodować wyciek gazu, kominek ulatnianie się czadu, a dym z pożaru może pojawić się niespodziewanie? Na szczęście mamy czujniki, które ostrzegają nas przed niebezpieczeństwem. Zobaczmy, jak działają i dlaczego są tak ważne.
Czy wiecie, że czujniki dymu, gazu i czadu potrafią wydawać różne dźwięki? To super ważne, żeby nauczyć się, co oznacza każdy z nich, bo nie zawsze jest to alarm mówiący o niebezpieczeństwie.
Dzieciaki, teraz się skupcie, przed wami pierwszy dźwięk.
Słyszeliście? Jeśli czujnik daje pojedynczy sygnał co kilka minut, oznacza to, że bateria się rozładowuje.
Wystarczy ją wymienić, żeby czujnik znów działał poprawnie.
Teraz czas na kolejny sygnał. Słuchajcie uważnie.
Inny dźwięk, prawda? Trzy sygnały co trzydzieści sekund to znak, że czujnik zakończył swoją żywotność i trzeba go wymienić na nowy.
Teraz przygotujcie się na ostatni dźwięk, ten najważniejszy.
Głośny, przerywany dźwięk zsynchronizowany z czerwoną diodą to oznacza prawdziwe zagrożenie, jak ulatniający się gaz, czad czy dym.
W takiej sytuacji trzeba natychmiast opuścić budynek i wezwać straż pożarną.
Strażak ma rację. Dźwięki czujników są jak język bezpieczeństwa. Jeśli go znacie, możecie spać spokojnie.